Cześć! Tym razem chcielibyśmy pokazać Wam naszą pracę z trochę innej perspektywy. Mamy nadzieję, że ten pomysł Wam się spodoba. Ja mam na imię Kasia i zabieram Was dzisiaj w budowlany świat Kika. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Aleksandria pod Kaliszem u naszego inwestora meblePara. Jest ze mną Daniel, inżynier budowy, który nadzoruje pracę. Daniel, jak aktualnie wyglądają postępy na placu budowy?
No, idziemy zgodnie z harmonogramem. Właśnie zakończyliśmy montaż konstrukcji stalowej. Została wykonana obudowa hali. E, właśnie pracujemy nad poszyciem e, dachu hali. E, mamy wykonane już poszycie biurowca. Z prac wewnętrznych wykonaliśmy tynki e, w biurowcu, a także instalacje. E, pracujemy właśnie nad montażem stolarki okiennej i drzwiowej.
Brzmi imponująco. W takim układzie musimy to koniecznie zobaczyć. Zapraszam Was.